No to będę mógł sobie tutaj te naprawiać. I one też robią robotę, słuchajcie, też robią robotę. E, spróbujmy sobie tutaj to... O, coś tu jest nie tak. Dlaczego ja nie mogę tej pułapki sięgnąć? O nie! Tego się, słuchajcie, obawiałem najbardziej. Czemu on idzie tyłem? Eee... Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Night of the Dead. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku zobaczyliśmy sobie rajdzik i wybudowaliśmy sobie te platformy tutaj. No nie wyglądają one super, nie wyglądają one jakoś fajnie, e, są krzywe, dziurawe i, i, i w ogóle, ale najważniejsze, słuchajcie, żeby działały. I wiecie, mogę sobie naprawiać stąd pułapki e, na bieżąco podczas rajdziku. E, wydaje mi się, że dzisiaj sobie... O kurde, tego się nie spodziewałem. No ale trudno, no chyba nic z tym nie jestem w stanie zrobić, no. Chyba nic z tym nie jestem w stanie zrobić, tak czy siak. Chyba że... Bo zobaczcie, ta podłoga jest tutaj w tej podłodze jakby. Tylko że jak wybuduję tą podłogę w tej podłodze, e, tak samo jak tutaj, e, to dziura będzie taka sama prawdopodobnie, nie? No chyba że byłbym w stanie jakoś wybudować tutaj inaczej podłogę. Teoretycznie, słuchajcie, gdybym wybudował tutaj słupek na rogu, e, to mógłbym normalnie postawić podłogę i mniejsza dziura by była i może by to było lepsze. Ale tutaj z drugiej strony no nie jestem w stanie nic zrobić, chyba że wybudowałbym też tutaj e, fundament. No ale dobra, no na razie sobie, słuchajcie, tym głowy nie będziemy zawracać. Może to poprawię kiedyś, jak będę wiedział, do czego wykorzystać taką platformę, bo na razie ta platforma, słuchajcie, mi przeszkadza, nie? Ale jak będę chciał coś tutaj może postawić na tej platformie, nie mam bladego pojęcia, no to może wtedy dobudowałbym więcej takich platform. E, ale słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się troszeczkę piętrem naszym, naszym pięterkiem tutaj na górze. Co ja potrzebuję na ściany? E, no i teraz tak, generalnie chciałem przerobić schody. I schody, słuchajcie, e, będziemy musieli zniszczyć te schody i wybudujemy sobie je e, troszeczkę bardziej z tyłu. Dobra, coś takiego będziemy mieli. Eee, dobra, i teraz możemy sobie, słuchajcie, ścianki zaprojektować. No i ogólnie e, nie jestem pewny, jak okna chcę wybudować. Czy chciałbym tu może okno gdzieś przy pułapce zrobić, żeby ją w razie czego naprawiać? Możliwe. Aczkolwiek e, coś jest nie tak, nie mogę ściany postawić. Tu mogę, a tu nie mogę? O co tu chodzi? No ale dobra, no zobaczmy, co możemy zrobić, a co, co nie będziemy mogli zrobić. E, tu sobie wybudujemy...
A, nie, nie wybuduję sobie na razie drzwi, ale nie szkodzi, zaraz sobie je wybuduję. Dobra, no i słuchajcie, mniej więcej coś takiego nam, nam tu wyjdzie. I teraz zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą. To jest, skoro tutaj ściany nie mogę wybudować, to może sobie zrobimy tutaj ścianki jednak. A tutaj sobie zrobimy drzwi. Eee, no i tutaj sobie zrobimy taki balkonik duży, no bo nie chcę, słuchajcie, takiego klocka robić. Tam mi wystarczy takie niewielkie pomieszczenie, wydaje mi się. Eee, tutaj sobie zrobimy barierkę. Ale nie będziemy robić chyba metalowej barierki, może zostawimy drewnianą albo zrobimy kamienną. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z materiałami ogólnie. E, przygotuję sobie jeszcze materiały na drzwi, zrobimy tutaj drzwi i tutaj drzwi i spróbujemy tutaj coś postawić. E, bo nie chciałbym, słuchajcie, żeby tam była dziura. Oj. Ale słuchajcie, w razie czego, gdyby nie dało się tam nic postawić, słuchajcie, to myślę, że moglibyśmy tutaj postawić po prostu jakąś szafę albo, albo coś. Coś, coś, coś wymyślimy, słuchajcie. Coś wymyślę, słuchajcie, tym się nie będę przejmował. Nie jest aż taki duży problem, słuchajcie. No i pięknie. Mamy to. Tu będziemy mieli, słuchajcie, nasze pomieszczenie. Tu sobie postawię jakieś łóżko może, jakieś te właśnie szafki, bo pisaliście mi o meblach, więc na pewno wszystkie meble sobie, słuchajcie, spróbujemy wybudować. Stąd jeszcze będę musiał spróbować wybudować oil pumping machine, więc może sobie zrobimy jakiś research, re, research dzisiaj. No i stąd ogólnie nie ma już nic. Tu mamy dekoracje, także mamy wszystkie kwiatuszki do zrobienia, mamy krzesła dziwne takie, mamy krzesła jakieś takie inne, półki różne, przeróżne, stoliki i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno sobie coś będziemy musieli wybudować. Chciałbym wszystkie rzeczy wybudować w tej grze, co są możliwe, które, które mogę wybudować, więc, więc na pewno wszystko sprawdzimy. Co dalej byśmy mogli zrobić? Na pewno musimy się zastanowić nad podłogą, jak to zrobić tutaj tą podłogę. I ogólnie musimy do tego postawić kilka słupków. A na słupki potrzebuję lumber i liny, więc wszystko jest w porządku. I wydaje mi się, jakby to kurde ogarnąć. No ja myślę, że tu musimy wybudować słupki. I chyba to będziemy musieli niestety zrobić w ten sposób, że tak słupki wybudujemy. Tak, i mam nadzieję, że tu na rogu dopasuje podłogę, żeby słupka nie budować. Wydaje mi się, że to może zdać egzamin. Słuchajcie, spróbujmy. Okej, dobra, słuchajcie, nie było łatwo, ale jakoś ten, jakoś to wybudowaliśmy sobie. I generalnie tutaj mam schody. I w sumie zastanawiam się, czy nie zostawić tych schodów tutaj w tym miejscu.
Musiałem to, słuchajcie, zabudować, żeby, żeby mi się linie zgadzały. Ja pierdzielę, co ja się tutaj namęczyłem, żeby to wszystko wybudować. Tutaj nadal te, te, te ściany wyglądają jakby, jakby były niezabudowane trochę, nie? Ale chyba to tak wygląda po prostu. Chociaż tutaj na przykład tak nie wygląda to. Więc widocznie za bardzo jakby w tę stronę mam przesunięte te podłogi i być może dlatego tutaj pod koniec nie chciało mi się to tak dobrze wybudować. No ale, ale mamy to, mamy to i wszystko jest równo. Tutaj mamy schody, tutaj nadal podło- ściany nie mogę wybudować chyba. Nie mogę, tu mogę, tu, tu nie mogę. Ehm, dobra. No ale myślę, że to nie jest problem, bo weźmiemy sobie klozet. Jak to jest? O, musielibyśmy dwa takie klozety wybudować tutaj. No dobra, spróbujmy. No może powinienem je bardziej od ściany odsunąć. O Boże, wybudowałem je na odwrót. <laughs> No to super. Dobra. No i pięknie, mamy to zabudowane, słuchajcie. No to, to, to tutaj mam w tym miejscu dziurę. Eee, tutaj tej dziury nie widać, bo jest słupek akurat z pułapki, więc tu jest spoko. No ale nie szkodzi, słuchajcie. Co my tu mamy? Możemy tutaj ciuszki chyba przechowywać w tym. No to weźmy sobie ciuszki i przechowajmy sobie. Ja gdzieś tutaj mam ciuszki jakieś. O, na przykład tutaj mam buty. Tutaj mam jakieś te. No i to by było tyle, jeśli chodzi o ciuszki. Spróbujmy je schować tutaj. No. No i pięknie. Coś już sobie wybudowaliśmy, także spoko. E, ciekawy jestem, czy miałbym materiały, żeby to wszystko ulepszyć tutaj. Na pewno schody sobie mogę ulepszyć, bo, bo je zniszczyłem, więc to, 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 to na pewno sobie ulepszę. Tutaj może spróbujemy... Wiecie co, podłogi to nie będzie problem. Podłogi to nie będzie problem. Dobra, podłogę i słupki mamy ulepszone. Czy mogę ulepszyć to? Mogę ulepszyć, super. I co ja na ściany potrzebuję? Nadal potrzebuję jednego bricka, więc to nie jest źle. I trimmed stonesy to też nie ma tragedii, tylko patyki na to potrzebuję i to jest, słuchajcie, problem tylko. Ale dokraftujmy tego więcej. Szaf ulepszyć nie mogę, więc wydaje mi się, że nie będę mógł ulepszać mebli. Gwoździ nie mam, dobra. Zastanawiam się, czy te meble są łatwopalne. Hmm. Bo wiecie, jak mi tutaj boss wybuchnie, no to te szafy mogą się podpalić, nie?
To będzie problem, ale jak będę tutaj miał wszystko do kamienia ulepszone, no to nie muszę się niczym przejmować. No w najgor- w najgorszym wypadku szafy mi się spalą, nie? Ale to, słuchajcie, nie jest żaden problem. Kurde, tak sobie teraz myślę, zacząłem tu ulepszać na górze podłogi. Kurde, w sumie mogłem ich nie ulepszać. Mogłem ulepszyć wszystkie tamte podłogi i mieć tamte już ulepszone, a tu na górze zostawić na razie drewniane, bo tutaj, co mi się tutaj na górze może stać? No nic. Ajajaj, troszeczkę zmarnowałem materiały, mogłem ulepszyć cały domek, kurde, tutaj na dole już mieć bezpiecznie, a, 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 a taka, kurde, lipa troszkę, no ale spróbuję, może, może mi się uda, słuchajcie, to ulepszyć. Hmm, dobra, słuchajcie, <laughs> tutaj mam dwie podłogi nieulepszone i tam na górze mam trzy podłogi nieulepszone. Skończyły mi się materiały, nie mam kompletnie już nic. E, ale dobrze, bo sobie, słuchajcie, skończymy dzisiaj odcineczek po rajdziku i będę mógł sobie przygotować troszeczkę materiałów, pójdę sobie pozbierać troszeczkę materiałów i, i ten, e, poza odcineczkiem po prostu. E, zastanówmy się, co byśmy mogli może jeszcze zrobić. Może jeszcze jakieś mebelki będę mógł postawić. Na przykład chciałbym łóżko zrobić. Czy bym mógł łóżko postawić? Wydaje mi się, że mógłbym łóżko zrobić. Chociaż wiecie co, na łóżko potrzebuję iron plate'y. Może zamiast tego wziąłbym i ulepszyłbym e, kilka fundamentów tutaj na metal przed rajdzikiem, bo mi tutaj wybucha wszystko i, i w ogóle dzieją się straszne rzeczy. Chociaż w sumie z drugiej strony e, small stonesy to rosną na drzewach, że tak powiem, no bo można je znaleźć na, na, na podłodze. Wystarczy, że gdzieś pójdę i, i poszukam sobie e, i pozbieram. E, a tym się łatwo to naprawia, nie? Teoretycznie. Muszę się tu w ogóle przejść i zobaczyć, czy, czy coś nie jest poniszczone. O, na przykład tak jak to. Patyki muszę oszczędzić, żeby wszystko ponaprawiać przed rajdzikiem. W sumie dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt sześć, to, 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 to. Się tym chyba przejmować nie muszę. Muszę uważać, żeby się pułapki na mnie nie uruchomiły. Ile to ma? Dobra, wiecie co? No. Wydaje mi się, że spoko. Jeszcze tylko przed samym rajdzikiem przelecę się, może ponaprawiam pułapeczki. I chyba nie będę tego do metalu ulepszał. Bo po co w sumie? To jest tylko strata materiałów, słuchajcie. Znaczy w sumie dobrze by było tutaj, gdzie pułapki mam, em, z metalu sobie porobić rzeczy. O kurde, co to się stało z tymi ścianami? Ale jak to się stało, ej? A czekajcie, bo tu mam okno, a tu, tu tutaj mam okno. Aha, dobra, teraz już rozumiem, dlaczego tak się stało. Jakbym tu miał ścianę, to bym miał równiutko tę linię. A jakbym miał tu okno, to wtedy by mi się zgadzało, a że mam takie na ten. A, w sumie, dobra. Nie, myślałem, że coś krzywo wybudowałem, a to po prostu tak wygląda, bo, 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 bo tak są, inaczej okna wyglądają, a inaczej ściany wyglądają, więc to, a, to, to nieważne, nieważne, słuchajcie. E, wybudujmy sobie to łóżko w sumie. Wybudujmy sobie to łóżko w sumie. Dobra, no i łóżeczko, słuchajcie, wybuduję sobie tutaj, chociaż nie jestem pewny, czy to jest dobry pomysł.
A, jeszcze kloty, dobra. E, bo no tutaj w tym miejscu, no tu, tu ostatnio miałem problem z y, tymi, z zombiakami. I ogólnie był jakiś taki dziwny problem, że one mnie atakowały jakby, nawet jak tu na górze byłem, one mnie skądś atakowały. Nie wiem, coś tu było nie tak. Wydaje mi się, że jakiś błąd tutaj ewidentnie się wkradł. Ehm, dobra, tak to postawimy. I nawet wiecie, jak tutaj stałem na górze, to coś mnie uderzało, ale to dwa razy się zdarzyło, czy trzy razy. W ostatnim właśnie rajdziku, co mi tutaj e, poblokowały się te zombiaki w tym miejscu, ale myślę, że tym się nie musimy przejmować. Tutaj się będę respił w razie czego, jak, e, jak zginę, to tutaj się będę respił i stąd będę miał, wiecie, w miarę blisko do wszystkiego i w miarę bezpieczny powinienem być. Dobra, wiecie co, na razie nic nie będę robił, bo ja potrzebuję materiałów więcej. Bo niestety, niestety, ale brakuje mi materiałów. E, więc... O nie, loksy nie tutaj. Więc poczekamy sobie, słuchajcie, na rajdzik. Zabijemy sobie zombiaczków, zobaczymy, czy dzisiejszy rajdzik będzie tak samo łatwy jak ten ostatni, co był. No i wtedy stwierdzimy też, czy będziemy potrzebowali jakieś przeróbki na tym, e, przy pułapkach, czy coś będziemy w ogóle tam potrzebowali robić. E, tutaj muszę się upewnić, że drzwi mam zamknięte. Te drzwi zostawiamy otwarte. Te drzwi mogę też... O, tutaj mam jeszcze dwie podłogi nieulepszone. O, ale w sumie tutaj na razie nie muszę ulepszać. No zresztą tutaj też nie musiałem ulepszać. Ale fajnie, bo już mamy przynajmniej e, domek jakoś ogarnięty, nie? I wydaje mi się, że już więcej nie będę budował na górze. No chyba że jakąś spróbujemy sobie tutaj wieżyczkę wybudować tak z dwa piętra do góry. Ale nie jestem pewny, czy dam radę jakoś tam schody wybudować. Zresztą schody mam skierowane w tym kierunku, więc chyba tam nic nie będziemy mogli wybudować. No chyba że przebuduję schody. No ale dobra, to pomyślimy, słuchajcie, na razie poczekajmy na rajdzik, zobaczymy coś, co, co przyjdzie, ile zombiaków przyjdzie i skąd przyjdą. Bo jak przyjdą stąd, to powinno być easy, a jak będą szły stamtąd, no to mogą się pojawić jakieś problemy, więc zobaczymy. Dobra, słuchajcie, jeszcze chciałem łuk ulepszyć, ale okazało się, że nie mam miedzi wystarczającej ilości. Pozbierałem troszeczkę patyczków, w razie czego, żeby mieć na naprawianie pułapek. No i zastanawiałem się, co bym mógł sobie tutaj odkryć jeszcze. Ogólnie chciałbym e, odkryć sobie to, zbieranie materiałów ogólnie. Iron Damage, bo w zasadzie to mogę tutaj wszystko sobie zabrać. Mining Expert i Master Worker to jest do wszystkiego. Więc biorę, zgarniam wszystko, no bo będę teraz zbierał dużo materiałów, więc to mi się przyda. Dzięki temu będę szybciej zbierał materiały, to jest dość istotne. Iron Building Material, tego nie potrzebuję, słuchajcie. Speed to Completion, nie wiem, o co tu chodzi. Czy to jest budowanie, czy to jest zbieranie jakichś samochodów, czy coś? Nie mam bladego pojęcia, co to jest. Wydaje mi się, Że moglibyśmy sobie... O nie, tysiąc na to trzeba. To byśmy sobie mogli zrobić, ale wydaje mi się, że to bym potrzebował. No to jest na o, pompkę oleju. Chociaż w sumie z drugiej strony pompka oleju nie jest mi potrzebna, ale chciałbym ją wybudować. Eee, czy ja bym mógł sobie research materiałów tyle zrobić? Potrzebujemy sto dziesięć. O, to chyba tego nie zrobię. No, nie ma szans. Musiałbym wszystkie liście zużyć, a to i tak byłoby mało. No to nie szkodzi, słuchajcie. Może zrobimy sobie Doctor of Engineering, bo jestem w sumie ciekawy, co to jest, po co to jest. Możliwe, że to jest do komunikacji między graczami na przykład w grze e, na multiplayerze, więc nie jestem pewny, czy ja to potrzebuję w ogóle. Więc może na razie oszczędzimy sobie te punkciki. Jeśli ktoś wie, co to jest, możecie dać znać w komentarzach. No i może bym se odkrył w sumie to jedzonko, bo czemu nie? Tutaj mamy stówkę i tutaj mamy na koniec dwieście. Możemy sobie to odkryć, czemu nie? Później sobie przepatrzę, słuchajcie, e, jakie mamy przepisy i co bym mógł wykraftować i sobie może w następnym odcinku od razu wszystko e, wykraftujemy, jakieś fajne e, potrawy. Tak, żeby to nie trwało zbyt długo, a tak, żebym wam pokazał po prostu e, coś nie coś stamtąd. No ale czekamy, słuchajcie, na rajdzik teraz. Dobra, słuchajcie, rajdzik przychodzi z tego samego miejsca, co przychodził ostatnim razem, więc wydaje mi się, że nie powinienem mieć tutaj żadnych problemów. Ale jeśli takie się pojawią, to na pewno coś nie coś wam pokażę. Ale myślę, że zobaczymy się przy ostatniej fali, jak bosiki będą wybuchać. Nie wiem, jakoś sprawia mi to przyjemność, słuchajcie, jak słucham, jak te bosiki wybuchają w tej bazie. I jeden za drugim. Także myślę, że to, <laughs> to, że to jest warte uwagi. A strzelimy sobie raz z łuka, co mi tam. Słuchajcie, no zobaczymy, czy coś się wydarzy, czy nie. My widzimy się za momencik. Dobra, słuchajcie, chyba zbliżamy się już do końcowej fali, tak mi się wydaje. Nie jestem dokładnie pewny, <clears throat> jak to, jak to wygląda z tym, o której one przychodzą, ale tak mi się wydaje, że już, już teraz za niedługo powinny się zacząć zbierać już bosi, bosiki. Eee, a my spróbujemy sobie, słuchajcie, naprawić tutaj, o, zobaczcie, jak łatwiutko e, to wszystko mi się tutaj naprawia. Gilotynkę na razie zostawię. O dziwo, ten kompresor też za bardzo się nie uruchamiał. No i tutaj też, czyli za, za, za daleko nie dobiegły te zombiaki na razie. Nie jestem pewny, czy ja będę w stanie jakoś naprawiać te shreddery na dole. To by było super, bo większość zombiaków tutaj ginie właśnie. Ale w sumie z drugiej strony, no to mam dostęp tutaj do tych pułapek, więc tak naprawdę jeśli te shreddery się wyłączą, no to będę mógł sobie tutaj te naprawiać. I one też robią robotę, słuchajcie, też robią robotę. E, spróbujmy sobie tutaj to... O, coś tu jest nie tak. Dlaczego ja nie mogę tej pułapki sięgnąć? O nie!
Tego się, słuchajcie, obawiałem najbardziej. Czemu on idzie tyłem? Eee... O cholera. Dobrze, że jeszcze bossów tu nie ma. Chyba będę musiał tą ścianę ulepszyć, słuchajcie. Do metalu. No ale dobra, no na razie tamtej pułapki nie potrzebuję. Ale jak ulepszę, jak ulepszę ścianę do metalu... Dobra, tego już nie ulepszę, nie, nie naprawiam na razie. E, no to będę mógł bez problemu prawdopodobnie tamtą pułapeczkę sobie naprawić. Także spoko. I w sumie spadłem na dół, pułapka mnie zaatakowała, ale zobaczcie, tak niewiele życia straciłem, nie? Zjem se porka, bo czemu nie? Może batonika też se zjem, to się uleczę na maksa. Będziemy gotowi, słuchajcie, do walki, jak trzeba będzie. No bosików jeszcze nie ma, no także no pułapki naprawiać mogę bez żadnych problemów. Mam nadzieję, że już nie spadnę, e, zwłaszcza jak bossy będą. No ale poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, pojawiły się już jakieś bossy. Widzę trzy podpalające. Jak na razie. Widzicie, co on robi? Nie wiem, czy to widzicie. Zablokował się tam chłop o barierkę. No nie śpieszy im się, nie? Tak powolutku sobie idą. Strzelę mu w łeb, to może przyspieszy dziad. Rzeźnicy też biegną. Dużo bosików, dużo bosików. Teraz będziemy mogli, słuchajcie, naprawiać pułapeczki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja stanę tutaj, bo tutaj mam świetny widok, słuchajcie. No te shreddery już nie działają, to jest problem. Jeden bosik już wybuchł, super. I oj, czekajcie, bo tu mi nie działa pułapka. Zreloadujmy, idźmy na drugą stronę, bo tam też mogą już nie działać. O kurde, tutaj jak się <laughs> zablokowały wszystkie. Nieźle. Naprawmy te, te, te pułapki tutaj. No i zobaczcie, tu jest, jak wybudowałem to mięso tutaj na górze, zombiaki się w tym miejscu zatrzymują. Z jakiegoś powodu. W sumie całkiem nieźle, nie? Całkiem spoko to działa. Zastanawiam się, słuchajcie, i na pewno sobie coś takiego zrobimy. E, tutaj bym chciał zrobić taką wieżyczkę na środku samym, tak żeby zombiaki mogły sobie tu chodzić, w razie czego jakby spadły, ale postawimy sobie tu flamethrowera po jednej i po drugiej stronie. Wydaje mi się, że spoko to będzie działać tutaj, jak będzie to paliło tutaj przy tych shredderach wszystko. No tutaj, kurde, ale jakieś pojedyncze zombiaczki tylko mi tutaj przychodzą, zobaczcie. Nie wiem, czy tam z tyłu coś się dzieje, czy nie. No zobaczcie, no bosików już nie widać, no tutaj idą dwa wysokie. A reszta to są zwykłe zombiaki. Pułapki mam naprawione, chociaż tu już widzę, chyba się zepsuły znowu. Wydaje mi się, że tu już z przodu nie muszę się niczym przejmować. No chyba, że przyjdzie jeszcze jakaś fala. Zobaczmy, czy tutaj coś z tyłu się nie dzieje. Przypadkiem niedobrego. Widzę jakiś worek, także widzicie moje... E, tutaj był worek. Jak zobaczycie tak w, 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 po, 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 na samym końcu ekranu e, widać worek, czyli moje pułapeczki tutaj, te kolce działają dobrze. W razie czego, w razie, wiecie, jakby tutaj ktoś przeszedł, no to zginie na pułapeczkach. Super. Zobaczmy, czy tam coś nie wymyka się spod kontroli jeszcze. Chyba nie. Zobaczcie, ile worków tu leży. Ja pierdzielę. Dobra.
No wydaje mi się, że to już jest koniec. I znowu przechodziły, słuchajcie, z tej strony tutaj. Wydaje mi się, znaczy może tak być, słuchajcie, bo ja wyburzyłem tutaj dwie, dwa fundamenty i ściany tutaj. Więc może tak być, że słuchajcie, moja baza jest jakby teraz krótsza troszeczkę w tym kierunku, więc może stamtąd już nie będą przychodzić. To by było spoko w sumie, bo jak przychodzą stąd, no to widzicie, że łatwiutko jest, aczkolwiek muzyka nadal gra. Ja mam muzykę bardzo cicho, bo wkurzała mnie ta muzyka. Gdzieś tu jeszcze jest jakiś zombiak. Muszę się iść rozejrzeć. Dobra, czekajcie. Tu jest jeden dziad. I tam biegnie jeszcze jeden. O, zobaczcie. Mamy już powód, dla którego gra muzyka, zobaczcie. Zombiaczek tutaj między pułapeczkami się zablokował. O, ruszył się. No to może jednak się nie zablokował. Ty... Może po prostu chciał sobie tam odpocząć. Dobra. Słuchajcie, no ja sobie muszę pozbierać worki. E, teraz e, będę jeszcze musiał pozbierać sobie na pewno jakieś materiały, żeby w następnym e, odcinku coś sobie wybudować. Ale tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!